Proza pod tytułem Pan Tadeusz autorstwa Adama Mickiewicza. Litwo, ojczyzna moja, ty jesteś jak zdrowie. Ile cię trzeba cenić, ten tylko się dowie, kto cię stracił. Dziś piękność twą w całej ozdobie widzę i opisuję, bo tęsknię po tobie. Panno święta, co jasnej bronisz Częstochowy i w ostrej świecisz bramie. Ty, co gród zamkowy nowogródzki ochraniasz z jego wiernym ludem. Jak mnie dziecko, do zdrowia powróciłeś cudem, gdy od płaczącej matki pod twą opiekę ofiarowany, martwem podniosłem powiekę i zaraz mogłem pieszo do tych świątyń progu i za wrócone życie podziękować Bogu.